Widzimy bardzo wyraźnie, że coraz popularniejsze stają się korepetycje.
Tak, i to, to rośnie od nieustannie właściwie od dwa tysiące dziewiątego roku. W badaniu, corocznym badaniu C B O S-u w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku już siedemdziesiąt trzy procent rodziców odpowiedziało, że ich dziecko lub dzieci uczestniczą w zajęciach dodatkowych opłacanych przez, przez rodziców, albo w samej szkole, albo poza szkołą. Oczywiście te zajęcia też wliczają się zajęcia sportowe, które nie są per se korepetycjami, chociaż też przyczyniają się do, do takiego, do, do prywatyzacji edukacji trochę tylnymi drzwiami, tak?
Mhm.
No bo jednak te zajęcia sportowe mogłyby być w ramach publicznej szkoły bezpłatnie, tak? Mogłoby być więcej godzin W F-u oczywiście.
No tak. Na W F-ie skaczesz przez kozła, a prawdziwy trening to tam, wiesz, na Orliku za, za hajs.
No tak. To, co też widzimy, to że z roku na rok wzrasta, wzrastają średnie miesięczne wydatki rodziców na, na wszystkie dzieci korzystające z zajęć, chociaż
Mhm. A czy to też nie jest tak, że inflacja po prostu działa?
no tak, oczywiście, oczywiście częściowo jest to, jest to inflacja, ale jednak ten wzrost jest, wiesz, w dwa tysiące czternastym trzysta sześćdziesiąt złotych, w dwa tysiące dwudziestym czwartym dziewięćset, więc jest, jest dosyć yy, znaczący.
Ale